Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Justyna i dzisiaj otworzymy sobie paczkę, wielką paczkę z marki Słowianka. Tutaj są rzeczy do stylizacji paznokci, a co dokładnie się znajduje, to zapraszam do oglądania. Otworzę tak ładnie. Tutaj mam nożyczki ostre bardzo, które świetnie sobie z tym poradziły. Jest czarna paczka w środku. Dobra. O! Uuu, jakie to jest ładne! No dobra, to co, otwieramy. O, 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 już prawie, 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 prawie mamy. I słuchajcie. O, mamy dwie paczki w środku. <laughs> Trzeba je rozpakować. O, ta jest leciutka, a ta jest cięższa. I teraz mamy dwie paczki. I co tutaj w środku? Może zna... Dobra, zaczniemy od tej lżejszej. A, tu jest jakieś zaproszenie. To tu na końcu sobie zostawimy, dobra? <laughs> Tutaj. Zobaczymy, no ciekawe. Mega mnie to ciekawi, ale dobra.
Dobra, dawaj,
Zosta- nie, nie, zostawimy ją później. Teraz otworzymy tą cięższą, bo czuję, że tutaj są fajne produkty, które, no, które musimy zobaczyć, a to sobie zostawimy na później. Dobra, ładnie to wygląda. szesnaście żeli. Czy to znaczy, że tutaj jest ich tyle? I lecimy już do tego, co nas najbardziej interesuje. A jakie ładne złote tutaj jest. O, a tu nie ma żeli. <laughs> Tu są jakieś kolory ładne. Nie, są i żele. Okej, dobra. E, to wyciągamy. Robimy to, co ja lubię najbardziej, czyli wygrzebujemy wszystkie kolory, wszystkie produkty. O, tu są jakieś z czarną kropką i czerwony jakiś ładny. Ojejku, a to jesienny czerwień, czekoladowy. O, ojejku, panterkowy. To tak ładnie wygląda, że to właśnie tak jakby taka pantera, ale myślę, że tutaj są jakieś takie drobiny bardzo fajne w środku. Tutaj jakieś żele, coś jeszcze jest, czuję, że coś jeszcze jest. Dobra, są żele, okej. I jeszcze żel. O, już myślałam, że naprawdę jest ich szesnaście. To byłoby trochę jeszcze jedno, <laughs> trochę dużo. Dobra, baby boomer, jakiś musi być piękny kolor. I tu jest baby boomer. Dwa takie same? A nie, bo to jest tiksotropia i taki, który się nie poziomuje, czyli różne serie w takich samych kolorach. Okej, dobra, wszystko stąd mamy. Pakujemy z powrotem i się zaraz rozstawiamy z produktami wszystkimi. Zaczynamy od kolorów i tutaj jest jeszcze taki top z czarną drobinką. Sprawdźmy, jak to wygląda, jakie to jest. Czerwone kolory, są tutaj też czekoladowe, jakieś ładne, piękne, czyli jesień pełną parą. Robimy swatcha.
Sześć kolorów jesiennych. Mamy tutaj czerwony, bordowy, mamy brązy, mamy taki musztardowy kolor i co mnie tutaj też zaciekawiło, to taki transparentny czarny kolor z czarnymi drobinkami. Tutaj to przypominają mi się takie stylizacje, jak się kiedyś robiło takie rajstopki na paznokciach, że czarny taki właśnie kolor, który był transparentny i na to malowało się czarne takie wzorki a la rajstopki i to było właśnie kiedyś hitem i ten kolor mi tak przypomina takie stylizacje. Zobaczcie, jak one się prezentują. Oczywiście wszystkie te kolory znajdziecie w naszym sklepie justnails kropka p l. Sprawdźcie te wszystkie nowości z marki Słowianka, co się pojawiło. Buszujcie, sprawdzajcie. Kolory zmalowane, trzeba jeszcze zajrzeć tutaj do tych pojemniczków z żelami. Z tego, co już widziałam na początku, to są to żele, które się poziomują i żele, które się nie poziomują. Ale najpierw pozakręcam kolory, żeby nic mi się nie rozlało, a jeszcze przed tym, bo zapomniałam, oczywiście kolory wysmarowałam, a top, no top, o topie zapomniałam, więc jeszcze tutaj dosmaruję top i, e, i lecimy jeszcze z tym. Top posmaruję pod tym kolorem czarnym, właśnie z tą czarną drobiną. Bardzo fajne wykończenia. W sumie tutaj są, zaraz zajrzę sobie sama, a i tutaj są i czarne, i takie drobinki w kolorze szarym, więc to jest tak pomieszane trochę. Bardzo fajne wykończenie, na przykład właśnie stylizacji jesiennych. Coś takiego innego. Widzę, że tutaj marka Słowianka poszła w tej kolekcji w takie drobiny czarne. Bardzo fajnie. Takich kolorów jeszcze nie widziałam w innej marce. Dobra, mamy tutaj żele, które są niepoziomujące się i żele z tiksotropią. Jest trzy na trzy. Ok, Cotton Candy, Cotton Candy, tutaj mleczny i Baby Boomer. Dobra, trzy kolory o różnych konsystencjach. Zajrzyjmy do środka i sprawdźmy, jak one wyglądają. Ok, to zrobimy tak, że będziemy otwierać jeden kolor i będziemy porównywać ten poziomujący z tiksotropowym. Najpierw zaczniemy od Baby Boomera.
Ma ładny kolor, który nie jest kryjący taki w stu procentach. I lecimy teraz do tego z tiksotropią. Sprawdźmy teraz, jaką ma gęstość. Właśnie ten drugi. Tutaj u góry jest ten, który właśnie się nie poziomuje, a na dole ten, który ma tiksotropię. Taką gęstość mają te żele. Teraz pokażę Wam kolory. Tu jest mleczny i jeszcze został nam Cotton Candy. Zaczniemy, e, przejdziemy do mlecznego koloru. Tak prezentuje się ten kolor mleczny. Tutaj po lewej stronie jest z tiksotropią, a po prawej stronie jest ten, który właśnie jest niepoziomującym się żelem. Tutaj jest kolor Cotton Candy. Na dole tiksotropia, a na górze non-leveling. Pokażę Wam jeszcze, jak zachowuje się ten żel non-leveling. Jego konsystencja jest taka bardzo kremowa i on będzie bardzo fajny do przedłużania paznokci. On też idealnie sprawdzi się do budowy na przykład jajeczka przy frenchu konstrukcyjnym. I zobaczcie, jak on tutaj nam pracuje. Żele i lakiery odpakowane, a została nam jeszcze jedna paczuszka. Zaproszenie prosto od Natalii, więc zobaczymy, jak w środku jest zapakowane i co to jest za zaproszenie. Lecimy z tym. Czekajcie tak ładnie, żeby tego nie zniszczyć. O, bardzo tutaj ciekawe. Trzeba jeszcze otworzyć. Wow, wow, co to jest? Aha, dobra. <laughs> Myślałam, że to jakiś taki długi list. Ojej! W takiej tubie. Wow. Dobra, muszę to ładnie oderwać. Bo boję się, że jak przekręcę, to mi się, to, to mi to wybuchnie. <laughs> Dobra, otwieramy tą tubę. Mam nadzieję, że wyleci konfetti i będzie takie boom. Więc sprawdźmy to. Puu! <laughs> Wow, ale to jest zapakowana gazeta taka ładna. Tyle czytania? No dobra. To w dzisiejszej prasie. Dziewczyny, mamy tutaj zaproszenie na event marki Słowianka. My będziemy w Warszawie już siedemnastego listopada. Będziemy mogli się spotkać, porozmawiać. Tutaj zaraz Wam pokażę wszystkie szczegóły, jakie są. Jeśli chcesz poznać więcej szczegółów, tutaj jest kod Q R, możesz sobie zeskanować. Link do tego wydarzenia również jest w opisie pod filmem. Jeżeli masz ochotę i chcesz się z nami spotkać, to widzimy się już siedemnastego listopada w Warszawie. Do zobaczenia. W paczce znalazły się piękne jesienne lakiery hybrydowe, również żele o różnych konsystencjach, jak i zaproszenie na event. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli chcesz być na bieżąco ze wszystkimi nowościami, to oczywiście zasubskrybuj kanał, daj łapkę do góry i widzimy się już w kolejnym odcinku.